Więc na aplikacje mobilne po prostu te wszystkie takie popularne najczęściej korzystają właśnie z Androida. No ale później, jeżeli umiemy już taką Javę czy Kotlina, to my musimy się też nauczyć, jak komunikować się z serwerem, bo zazwyczaj po prostu aplikacje mobilne też nie mają własnego serwera jakby wbudowanego, no bo to by było bez sensu, tylko po prostu wszystkie aplikacje, wszyscy klienci, na przykład Allegro, uderzają do serwera znowu, tak samo jak użytkownicy strony W W W, tak samo jak użytkownicy desktopów, czyli te, tych aplikacji, aplikacji na, na komputery. Więc widać, że frontend można napisać na różne sposoby, na różne urządzenia, a backend możemy napisać jeden i po prostu wtedy korzystać na wszystkich tych, w tych, we wszystkich tych miejscach z jednego backendu, chociaż często też jest tak, że pod aplikacje mobilne po prostu robi się osobny, osobny kod, po to, żeby był bardziej optymalny, bo, no bo tutaj pod stronę W W W i pod komunikację po sieci możemy coś usprawnić, jeżeli chodzi o aplikacje mobilne, więc czasami się robi takie dwie wersje, ale można też jechać na jednej i też są firmy, które po prostu działają na tym. I jeżeli chodzi o takie aplikacje mobilne w Androidzie, no to takie najpopularniejsze to są właśnie WhatsApp na przykład, aplikacja.